Radny Krzysztof Głuc nie chce już zasiadać w prezydium Rady Miasta. Oficjalny wniosek został już złożony, teraz musi go przegłosować Rada Miasta. Powodów rezygnacji jest kilka.
Pierwszy z powodów to oczywiście to, że mam sporo obowiązków służbowych, a dobre wykonywanie tej funkcji to jednak kwestia większej ilości czasu, ale to powiedziałbym, że jest jakby powód, który najmniejszy z tych, które mi przyświecają. Jednak dla mnie najistotniejsze jest to, najważniejszy jest mandat radnego.
Jednak, jak przyznaje radny, rezygnacja z funkcji wiceprzewodniczącego to także symboliczny sprzeciw wobec funkcjonowania Rady Miasta.
To jest pewien gest z mojej strony. Zobaczymy, przyjdzie czas być może na inne kroki. To jest kwestia dobra miasta. Nie możemy tak funkcjonować. I mówię tutaj absolutnie nie dzieląc tej rady na tych, tamtych, owamtych.
Dobrych i złych.
Nie, to w ogóle nie w tym rzecz. Jakość pracy tej rady musi ulec poprawie.
A na swoim miejscu widzi przedstawiciela z klubu Koalicji Obywatelskiej lub Koalicji Nowosądeckiej.
Doszedłem do przekonania, że aby zachować także tak zwane dobre obyczaje, w prezydium powinno być bardziej zróżnicowane. Tym samym też jakby zobaczymy, jak Rada zdecyduje, bo to Rada będzie decydować o tym, ale teoretycznie rzecz biorąc, ujmując, zwalnia się miejsce.
Ta sytuacja nie jest dla nas zaskoczeniem, komentuje Leszek Gieniec, radny Koalicji Nowosądeckiej.
Myślę, że to jest dobry krok w tym kierunku, aby przynajmniej pokazać jakąś współpracę. Co prawda nie padły jeszcze jakieś propozycje dalsze odnośnie uczestnictwa kogoś z Koalicji Obywatelskiej czy Koalicji Nowosądeckiej w Prezydium Rady Miasta, natomiast myślę, że skład zróżnicowany prezydium powinien być od samego początku tej kadencji.
Jednak, jak dodaje radny, nie zapadły jeszcze decyzje dotyczące kandydata na fotel wiceprzewodniczącego.
Nie rozmawialiśmy na ten temat jeszcze, natomiast jeżeli padnie taka propozycja, na pewno będzie to kwestią dyskusji. Też chodzi o to, że jeżeli będzie miejsce dla kogoś z Koalicji Obywatelskiej i Koalicji Nowosądeckiej w Prezydium Rady Miasta, może i dla niezrzeszonych, bo prezydium jest czteroosobowe, na pewno postaramy się wybrać kogoś najbardziej merytorycznego na tą funkcję.
Jaka będzie propozycja radnych klubu PiS Wybieram Nowy Sącz w sprawie wyboru nowego wiceprzewodniczącego, na razie nie wiadomo, mówi Michał Kądziołka, wiceprzewodniczący Rady z klubu PiS Wybieram Nowy Sącz.
Planujemy pewnego rodzaju zmiany w Radzie Miasta Nowego Sącza, czy zaproponowanie zmian mające na celu usprawnienie prac Rady, bo niejednokrotnie widzimy, że te obrady mają temperaturę niejednokrotnie wrzenia, więc aby też nastroje w pewnym sensie uspokoić, aby ta praca w Radzie była bardziej merytoryczna. Pracujemy nad zmianami, które będziemy chcieli zaproponować.
Na razie nie ma jednak jasnego stanowiska, czy w prezydium Rady zasiądzie ktoś z Koalicji Nowosądeckiej lub Koalicji Obywatelskiej.
Na ten temat nie może decydować tylko i wyłącznie Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości Wybieram Nowy Sącz. O takich sprawach decyduje Rada całościowo. Natomiast wszystkie warianty są brane pod uwagę, zarówno w kwestii działalności prezydium, jak i poszczególnych komisji.
A propozycja zmian ma zostać przedstawiona podczas najbliższej sesji Rady Miasta.